Jakoś tak to już wyszło, że śledzie królują na naszych stołach, na każdych świętach, czy jest to Boże Narodzenie, czy jest to Wigilia, czy jest to Wielkanoc. No i chciałem pokazać, jak będziemy robili sobie śledzie pod pierzynką z majonezem, gdzie potrzebujemy śledzie. Jeżeli są one osolone, to wcześniej musimy je dobrze wypłukać ze 3-4 godziny, kilka razy zmieniając wodę. Natkę z pietruszki, żółty ser, ogórki kiszone, mogą być korniszony też, sos sałatkowy, czosnkowy, marchewka, ziemniaczki, cebula, no i troszeczkę majonezu. Tak więc bierzemy się do roboty. Nasze popisy w kuchni zaczynamy od tego, że marchewka i ziemniaki mają być ugotowane na miękko, a jak będą ugotowane na miękko, to kroimy je w taką mniejszą kosteczkę. W międzyczasie, w oczekiwaniu na naszą marchewkę i nasze ziemniaczki, to możemy pokroić na drobno cebulę razem z ogórkami kiszonymi. Jeżeli będzie ktoś miał korniszony, nawet będzie lepiej z tymi korniszonami. No i to wszystko pomieszamy. To jest pierwsza rzecz, którą robimy. Drugą rzecz, którą robimy, czekając na nasze marchewki i ziemniaczki, to sos czosnkowy mieszamy z majonezem. No i co dalej? A no, w małe kawałki kroimy naszego śledzia i kładziemy go na samo dno miseczki. I dochodzimy już do ostatniej fazy, czyli nasze warzywa pokrywamy majonezem z sosem czosnkowym. Ścieramy na to żółty ser, dosypujemy pietruszkę, albo tak, pietruszkę i natkę z pietruszki i elegancko możemy włożyć do lodówki, żeby trochę się przegryzło wszystko. Mamy wspaniałą sałatkę świąteczną.